Kolejna lekcja, które tłuszcze są dla nas dobre, a których należy unikać. Czyli wchodzimy znowu głębiej, wracamy do czegoś, co już było, ale teraz możemy, że tak powiem, skupić się na tych najważniejszych szczegółach. Zapraszam Cię do lekcji. Otóż tłuszcze są dobre, zarówno te roślinne, jak i zwierzęce. I teraz zupełnie inaczej i odwrotnie niż wszyscy dookoła mówią, tak? Często w internecie, często w telewizji słuchamy wywiadów, yy, odpowiedzi znanych ekspertów, którzy zwracają uwagę, że tłuszcze zwierzęce wcale nie są dla nas dobre. Z mojego doświadczenia na podstawie kilku tysięcy konsultacji i obserwacji tego, co ludzie jedzą, bo co im przygotowuje, diety głównie oparte na tych właśnie tłuszczach zwierzęcych, wynika zupełnie coś odwrotnego niż mogłem do tej pory usłyszeć w mass mediach, czy właśnie przeczytać gdzieś w jakichś książkach, w tych podstawowych rzeczach, które gdzieś tam do nas trafiają w dniu codziennym. Z tymi informacjami się osobiście nie zgadzam. Dlaczego te tłuszcze, zarówno roślinne i zwierzęce, są dobre? Przede wszystkim dlatego, że to jest budulec naszego organizmu. Przede wszystkim dlatego, że jest to doskonałe paliwo. Nie wiem, czy wiesz, ale prawie sześćdziesiąt procent energii powstałej w naszym ciele pochodzi głównie z tłuszczu. To bardzo dużo, prawda? Jest również tłuszcz źródłem cennych składników odżywczych. Nie wiem, czy słyszałeś, ale większość witamin wchłania się tylko w towarzystwie tłuszczu, więc warto się nad tym zastanowić, pochylić i przemyśleć. Natomiast szczególną uwagę pragnę zwrócić na tak zwane tłuszcze N N N T K, czyli niezbędne, nienasycone kwasy tłuszczowe. Tutaj mówimy o omega trzy i omega sześć. Na pewno o nich słyszałeś i wiesz, że one mają bardzo ważne funkcje dla naszego zdrowia. Nie jesteśmy w stanie ich wytworzyć, a bez nich tak naprawdę mielibyśmy sporo problemów, dlatego są tak bardzo istotne w naszym żywieniu. Gdybyśmy ich nie dostarczali, moglibyśmy mieć problemy ze zmianami skórnymi, moglibyśmy mieć problemy neurologiczne. Również niedobór tych tłuszczy powoduje dysfunkcję nerek i wątroby, powoduje opóźnienie w rozwoju. Tutaj warto zwrócić uwagę w takim razie na dzieci, które się rozwijają i potrzebują jakby głównie tego składnika. Również niedobór tych tłuszczy może powodować bezpłodność. Także jest tutaj trochę tych takich czynników, które mogą wystąpić bez tego źródła pożywienia. A najlepszymi źródłami pożywienia tłuszczy omega trzy i omega sześć to przede wszystkim ryby, krewetki, oliwa z oliwek, olej lniany, olej z pestek winogron, olej z orzecha włoskiego, czyli praktycznie to, co tak naprawdę jest wszędzie dostępne i powinno się znaleźć na naszej półce. Natomiast mega ważny temat w tym momencie to tłuszcze, których tak naprawdę powinniśmy bardzo mocno unikać i tak naprawdę robić to za wszelką cenę. Są to tłuszcze tak zwane typu trans. Nadmierne spożycie tego typu tłuszczy ma bardzo niekorzystny wpływ na nasze zdrowie, gdyż tego rodzaju forma tłuszczowa, którą wprowadzamy do organizmu, bardzo silnie wywołuje stan zapalny w organizmie.
Również może mieć wpływ na jeszcze dodatkowe, kolejne takie aspekty zdrowotne, jakby chociażby to, że za-, dzięki nim możemy zaburzyć profil lipidowy w naszym organizmie. Czyli krótko mówiąc, może wzrosnąć cholesterol, który, którego tak naprawdę wszyscy się boją. Z kolei bardzo silnie wpływają na obniżenie dobrego cholesterolu i podwyższają poziom cholesterolu typu L D L. O tym dowiecie się trochę więcej w następnych modułach, czym są dokładnie te frakcje cholesterolowe. Natomiast mają niekorzystny wpływ tłuszcze na profil lipidowy. Również mają wpływ na rozwój miażdżycy i chorób serca. Przede wszystkim wpływają ta, ponadto na wzrost masy ciała, a przede wszystkim tkanki tłuszczowej. Czyli generalnie od tego rodzaju tłuszczy szybko tyjemy. Szybko po-, przybieramy, jeżeli chodzi o obwody w okolicy na przykład pasa, brzucha, czy też no, w innych miejscach, prawda? Czyli generalnie wzrasta nam bardzo silnie tkanka tłuszczowa. I przede wszystkim przyczyniają się na tak zwaną insulinooporność, o czym oczywiście będzie w następnych modułach. Nie wiem, czy wiecie, ale wszystkie praktycznie instytucje prozdrowotne zalecają ograniczenie bądź całkowite wyeliminowanie tych tłuszczów z diety. A gdzie one tak naprawdę występują? No przede wszystkim w margarynach roślinnych. Jeżeli smarujesz kromeczkę chleba w domu margaryną roślinną, to wiedz o tym, że wprowadzasz sobie tak naprawdę te tłuszcze już od pierwszego kęsa, czyli generalnie wprowadzasz produkt, który bardzo wzmaga stany zapalne. Ponadto one występują przede wszystkim w tych wszystkich gotowych przekąskach, paluszkach, krakersach, chipsach, przede wszystkim w pieczywie, są, wy-, są jakby elementem niezbędnym do wytworzenia pieczywa, może nie niezbędnym, ale tak naprawdę często używanym. Przede wszystkim występują w słodyczach, fast foodach, w produktach typu instant, czyli w przetworzonych tych różnych zupach, sosach, tego typu produktach. Moim zdaniem dieta dla dzieci i dorosłych powinna być całkowicie wolna od tego typu produktów. Niemniej, co gorsze i przykre, praktycznie większość z ludzi tego typu rzeczy właśnie głównie spożywa. Więc nie ma się co dziwić, że, y, wśród otyłych ludzi towarzyszą również różnego rodzaju inne choroby, y, choćby nawet te, y, kardiologiczne. Nie wiem, czy wiecie, ale niektóre kraje, nie będę czytał już tego slajdu, możecie sobie do tego zawsze wrócić i, i przeczytać, ale niektóre kraje, między innymi Kanada, Stany Zjednoczone, całkowicie zakazały korzystania i, i wyeliminowały tego typu pożywienie ze swoich jakby zaleceń, czyli generalnie już wiadomo, że tłuszcze tego typu mogą wspomagać rozwój różnego rodzaju chorób cywilizacyjnych. I to jest dosyć istotny element, ponieważ u nas tak naprawdę często produkty tego typu jeszcze są reklamowane w telewizji, niemniej na zachodzie i w takich już bardziej, że tak powiem, zaawansowanych dietetycznie regionach ludzie zdali sobie sprawę, jakie spustoszenie w organizmie tak naprawdę tworzą i robią tego typu produkty. Warto się nad tym zastanowić i pochylić.
To, co tak naprawdę najbardziej jakby istotne z tego slajdu, a może i nawet z całego szkolenia, to przede wszystkim to, żebyś generalnie mocno skupił się i zapamiętał choćby te proste informacje właśnie z tego całego e, modułu, z tej właśnie lekcji, ponieważ to ma kluczowy wpływ na twoje, na twoje zdrowie. Dlatego zależy mi na tym, abyś przede wszystkim zapoznał się z tego typu tematyką, ale zrozumiał i przyjął choćby trzy te proste zdania, że nie wolno pod żadnym pozorem smażyć ci na olejach roślinnych poza kokosowym, czyli powinniśmy zerwać ze smażeniem na oleju rzepakowym i słonecznikowym. Dlaczego? No właśnie dlatego, że po podgrzaniu te tłuszcze przekształcają się w tego typu y, tłuszcze, tak zwane tłuszcze typu trans, czyli generalnie nie do końca to jest dla nas zdrowe. Jeżeli to robisz, koniecznie przerwij, zyska na tym, zyskasz na, na tym ty, zysk, zyska na tym twoja rodzina. Wróć przede wszystkim do smażenia na smalcu i maśle, tak jak robili to nasi dziadkowie, babcia, pradziadek, prababcia. Zauważ, że wtedy korzystano z tego typu tłuszczy do wypieków, do robienia, nie wiem, obróbki mięsa, ryb, czyli smażyło się na smalcu, maśle klarowanym i nie było tyle incydentów sercowo-naczyniowych jak teraz. Także proszę Cię, zapamiętaj, niech to będzie dla Ciebie drogowskaz na zdrowie, na lepsze zdrowie dla Ciebie i Twoich bliskich. I tym miłym akcentem kończę tą lekcję. Zanim przejdziesz do następnej, przemyśl, zrób refleksję na temat tego, co ode mnie teraz usłyszałeś, a ja zapraszam Cię do dalszych lekcji mojego kursu.